Mm, dzień dobry Państwu. Witam w mm, szóstym odcinku z Incadii. Dzisiaj kontynuujemy tryb przygodowy od szóstego poziomu. Poziom szósty nazywa się Wodospad. Udało mi się pokonać dżunglę. Głównym punktem tego regionu jest wielki wodospad. Może z pomocą przyjdzie mi tutaj fala kamieni? Skończyliśmy w ostatnim odcinku mm, tak jakby pierwszą ćwiartkę trybu przygodowego, która odbywała się w dżungli. I wygląda, że drugi, drugie pięć poziomów będzie mm, chyba takie w okolicy wody, może? Tak sądzę. Zobaczmy sami. Cel. Żeby ukończyć ten poziom, musisz pięć razy wykorzystać właściwość fali. Mamy na to cztery minuty. No, fale już poznaliśmy w trybie arcade, wiemy, na czym polegają. No, po prostu polegają na tym, że trzeba je ułożyć, żeby było fajnie. I żeby nam zmyło z planszy jak najwięcej klocków, bo wtedy jest najfajniej i najsprytniej. Dobra, ułożę ten niebieski może na samą górę, o, żeby to już poszło. Cyk. Tak, to raczej będzie też znowu prosta sprawa. Chyba że gra stwierdzi, że jednak, że jednak nie. <laughs> E, chyba raczej będzie easy. O, to nawet się woda trzykrotna zrobiła, wow. Chyba im wyżej wodę postawię, tym więcej może zmyć, chociaż niby wcześniej było czasem tak, że właśnie nie zmywało aż tak dużo klocków, nawet jeżeli bardzo wysoko ta woda była, więc... Więc ja już tam nie wiem. Zróbmy sobie tutaj podwójną wodę, żeby może nam zaliczyło. Dwa na raz. Zobaczmy. Czy z trzech będzie... <laughs> Nie. Niestety nie za bardzo. A no cóż. A ta gra i tak już, już wystarczająco prosta, mimo tego, że gram na trudnym. Więc niech już sobie będzie tak, że ta woda nie będzie się naliczać w całości. Trudno. Dobra, nie wiem, co ja tu chcę zrobić, ale na pewno nie układać tam w niebieskich, póki kurna nie ma po co. O, ale tutaj już jest woda, więc jest po co. No, ukos będzie tutaj łatwo ułożyć. Ops. Dobra, kolejne łatwe poziomy. Nawet nie ma tu co prawie się rozwinąć z tematem, bo po prostu e, <laughs> za no bardzo szybko to idzie. E, no dobra, to by było na łatwiznę za bardzo. Co kolejną rzecz, o której mogę powiedzieć, ostatnio tak cały czas o tej archiwizacji bez sensu i odczytywaniu płyt, których nie powinno się móc nigdy odczytać, to w międzyczasie mam inne zainteresowania oczywiście, do których należy na przykład przechodzenie gier. Bo dwa tysiące dwudziesty czwarty rok był dla mnie dosyć e, dziw, dziwny. Dziwny był bardzo, ponieważ przeszedłem zero gier. No, jakoś tak wyszło, no cóż.
Tak już życie, no gościu. No i dlatego co? Trzeba trochę pomaniaczyć teraz i poprzechodzić te gierki. W związku z czym je przechodzę. Niesamowita sprawa, nie? <laughs> No dobra, tak przedłużam bez sensu trochę, a w ogóle nie dochodzę do sedna sprawy. W ogóle po przerwie przeszedłem około chyba trzy gry, bo miałem takie praktycznie na wykończeniu. Obecnie jest zgrane sobie gierka, którą podejrzewam nigdy bym nie przechodził. I zaraz powiem jaka i dlaczego. Poziom siódmy, próba czasu. Wszystko wokół mnie wydaje się być coraz mniej wyraźne. Czas płynie tutaj według innych reguł. Muszę je szybko poznać, jeśli mam przeżyć. Oj no, można odczuć faktycznie ten dziwny upływ czasu. Hehe. Kombinacje czerwonych kamieni przyspieszają opadanie elementów, kombinacje utworzone z kamieni niebieskich odwrotnie. A co ja mam zrobić w związku z czym? Przeżyć trzy minuty i tyle? A, okej, no to łatwo. Aha. Po prostu będę cokolwiek układał. Nawet nie będę się za bardzo przejmował tym, jakie klocki mi się połączą. Po prostu taki modyfikator, no i tyle. Szkoda, że inne klocki nic kompletnie nie robią. Ale cóż, nie można mieć wszystkiego. Śmiesznie jakby <laughs> jakby inne klocki robiły jeszcze coś innego, na przykład jeszcze bardziej przyspieszały albo jeszcze bardziej spowalniały. To by było całkiem śmieszne. Dobra, wiem, tutaj mogłem zrobić trochę lepiej, żeby te żółte zaraz ułożyć, bla bla, tak wiem. Ach, niech to, przepraszam. Coś tu się zepsuło. <laughs> Dobra, walić to, postawię to tu. Musiałem przeżyć trzy minuty, równie dobrze mógłbym w ogóle nie kłaść tych klocków i sobie czekać, aż same opadną. Ale co to wtedy za rozgrywka, gościu? Trzeba układać, kurna. Bo inaczej nuda będzie.
Combo.
Im więcej kombosów, bardzo dobrze, o to chodzi.
Combo.
Dobra, miałem powiedzieć o gierce, więc powiem w końcu dobrze. Nie musicie krzyczeć z za monitora. King's Bounty Crossworld. Porąbało mnie generalnie, że chcę to przejść, <laughs> bo ja doskonale pamiętam, że... No, wy możecie nie pamiętać, ale ja, ale ja doskonale pamiętam, że mi w tej grze kompletnie nie szło. Legendę jakimś cudem przeszedłem, nawet bez poradnika chyba byłem w stanie.
Ale już z Crosswordem no było mi troszeczkę ciężej. Gra jest, no cóż, trochę po prostu, tak sądzę, dziwaczna. O, nie wiem, jakie można słowo lepsze na to wymyśleć. Zwyczajnie jest tak nienaturalnie trudna, że tak powiem. Ponieważ ma bardzo dziwny mm, system, który wymaga od ciebie, żebyś grał w bardzo konkretny sposób przez część gry. Jest to tak kompletnie bez sensu, ale co możesz poradzić na to? No nic. <laughs> Musisz grać według tych zasad. Albo możesz mieć też w nie wyrąbane jak ja <laughs> i tak przychodzić. No nie wiem, jakiś posranie system, ale generalnie to to jest tak porąbane. King's Bounty to jest gra, która polega na tym, że masz sobie drużynę jakichś tam e, ludków i no tą drużynę możesz wymieniać na inne jednostki i tak dalej. Dobry rekord. E, No i przechodzić powiedzmy kolejne walki, wykonywać jakieś misje, podróżować po krainach, wymieniać te jednostki, um, ulepszać je. Bud- no nie budować budynków, bo to nie Heroesy, chociaż bardzo podobny system walki. Mm. No wykonywać jakieś misje, rozwijać bohatera, kupować jakieś zaklęcia i tak dalej, takie R P G owe rzeczy. Dobra, przeczytajmy kolejny poziom. Poziom ósmy. Pionowa granica. By podróżować dalej, będę musiał zbudować stos. Potrzebuję wielu kamieni. Oj, boję się tego poziomu, coś czuję, że to będzie chyba ten, na którym ja ostatnio przerąbałem. <laughs> Co prawda nie pamiętam, czy to był ten konkretnie, czy jakiś inny, ale no zaraz się przekonamy. Na tym etapie będą się liczyć kombinacje kamieni ułożonych w pionie. Inne kombinacje nie pomogą w ukończeniu tego poziomu. A! W pionie? O! Pion to najgorsze, co może być. Tak szczerze. Ale dobra, to powiedzmy, że zrobię tu tak. I chyba zrobię tak. I teraz się postaram, żeby ee, tego niebieskiego się pozbyć. <laughs> O, tak też można. No cóż. Może nie do końca tego planowałem. Oj, e, dobra, wejdźcie. Bo ja tu chcę tak zrobić. O właśnie. Bo ja chcę tych niebieskich się pozbyć, żeby sobie zeszły na dół. Ale nie pozbędą się, jeżeli będzie tak iść dziwnie.
Hmm. Dawajcie niebieski. O, jest niebieski, jest niebieski. Cyk. Kurwa. <laughs> O, głupi jestem. O, no cóż. Ale dobra, zaraz się zwrócimy z tą głupotą. Zostały tylko cztery kombosy, co może pójść nie tak? Ponownie wszystko. Dobra, to będzie chyba łatwo, tak mi się wydaje, bo teraz tylko znaleźć jednego niebieskiego i tu już kolejny rządek będzie. Pyk. No i tak, na czym w ogóle polega to takie dziwne przechodzenie nienaturalne gry? Polega na tym, że musisz na przykład w ogóle bez żadnych strat wojowników. To jest jedna rzecz. No i różne inne w sumie, bo to taki system medali dziwny, śmieszny. No, dla mnie trochę nonsens. No bo jednak, kurde, jak grasz pierwszy raz, no to fajnie by było, jakbyś mógł trochę wprowadzić może w tą grę, czy coś. A tu nie. Nie ma wprowadzania. Musisz już napierniczać. Dobra, co ja tu chcę zrobić w sumie? O, zrobię tak. I jest koniec poziomu. No i właśnie to utrudnienie, o, albo właśnie przechodzi w ten sposób, albo mieć założone w ogóle konkretne przedmioty od samego początku, bo to też istotne. I to akurat zrąbałem, <laughs> bo nie założyłem od początku jednego przedmiotu i w sumie w momencie, kiedy się już zorientowałem, że powinienem, to już tak bardzo nie miało sensu, że, że sobie odpuściłem. Przez co mam troszeczkę jeszcze utrudnioną grę, ale co no. Jeżeli zwrócisz uwagę na to, żeby dobrze mieć przedmiot i dobrze robić medaliki, to w sumie gra aż tak zła nie jest. Jest w miarę do przejścia nawet bez oszukiwania. Tylko jeszcze musisz mieć psychikę, żeby nie oszukiwać. <laughs> Oszuście jeden. Dobra, poziom dziewiąty, kara. <laughs> Wszędzie leżą szkielety. Napis kara wyryty jest na jednym z kamieni. Zastanawiam się, co to wszystko może znaczyć. Oj. Czy może nam powie tutaj instrukcja? Co to może znaczyć? Poziom dziewiąty, kara. Unikaj kombinacji zielonych kamieni. Za tego typu kombinacje będą naliczone punkty kara... karne. Oj. A co mi po tym? <laughs> Haha, jaki uselessowy modyfikator totalnie. What? A co jak połączę? Gra mi się zepsuje? <laughs> Nie wiem. Śmieszna sprawa. Ale no nie wiem w sumie. O co chodzi tej gierce? Myślę, że po prostu spróbuję to przejść i tyle. Oj, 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 już rozumiem, oj, oj, oj. Dobra, walić zielone kamienie, nie układam ich nigdy. I dlatego położę dwa obok siebie. <laughs> Dobra, żeby mnie nie kusiło, to może zrobię tak.
Hmm. Co? Po jasny gwincior. Muszę tutaj ułożyć osiemdziesiąt jeden kamieni, a co chwilę mam utrudnienia. Hmm. Czy to nie jest przypadkiem ten właśnie poziom, który mnie ostatnio zniszczył w dzieciństwie? Nie pamiętam. Może tak? Ten poziom, który mnie zniszczył, na pewno miał bardzo dużo kamieni w sobie. Ale czy to ten akurat? No, no to już nie pamiętam. Może się uda, żeby tu jakieś nam dała gra w sumie dynamity. Bo jak da dynamity, to to będzie nawet prosto. Będzie można się pozbyć tych po prostu kamieni. No chyba, że dynamitów nie da. I sobie będziemy dalej tych kamieni zrzucać. O, to skurczybyczko. Ale dobra, no już połowa w sumie za nami. Yy, więc, więc spoko. O, tu zrobię tak. Bądźmy sprytni, nie bądźmy głupi. <laughs> To zrobię potrójne niebieskie. Chyba, zaraz. No jeszcze nie. Bardziej w ten sposób. Oj, no nie tak chciałem, ale dobra. Cyk. O nie, znowu punkty karne. O, straszne. <laughs> Nie, dobra, to jest jeszcze łatwe. Coś mi się musiało pomylić. Chyba jednak jeszcze jakiś trudniejszy był poziom. Tak, coś czuję. Hmm, zróbmy to sobie tak. O, żeby zrobić podwójnie. Tak właśnie planowałem. Wszystko według planu wychodzi. Najlepiej. Dobra, co tutaj mam zrobić? Tak mam postawić? Dobrze. Tu łatwy czerwony jest w sumie. Oj, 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 oj. Oj, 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 no to teraz się tego nie położy. Będzie trzeba coś innego kombinować. Na ukos, żółte. Może, może. Cyk. I niebieskie. O Jezu, więcej tych. Ale zielone chyba też się liczą w sumie do kombosów. Znaczy do ten... Do wyniku. Więc jaki to kurde problem? Czasem połączyć. Żaden. O, cyk. Chyba coś tu źle zrobiłem. Oj, postawię tu tak i chyba będzie tutaj fajnie. Jest. Kolejny poziom łatwizna. Oj, ten tryb przygodowy z... Może po prostu się wprawiłem już po arcade i dlatego jest tak łatwo. No, może tak być. Chociaż akurat jesteśmy już tu prawie na dziesiątym poziomie. Na tym samym poziomie w trybie arcade już mieliśmy dodatkowy kolor utrudnienie, więc... Więc no, może być różnie. Okidoki. Rozdział dziesiąty. Ograniczenie możliwości. Straciłem kilku ludzi. Co? No nie, dlaczego ja łączyłem te zielone? O, to moja wina. Wszystko moja wina. To przeze mnie umarli. <laughs> Mam coraz mniej możliwości na dokończenie tego etapu podróży. Nie, bohaterze. Wciąż masz mnie, <laughs> jakkolwiek to nie brzmi. Dasz radę, wierzę w ciebie, jestem z tobą. Może cię nie kocham, chyba że wiadomo co. Próbuję to przejść. Mimo wszystko. Cel. Możliwe jest tylko tworzenie kombinacji kamieni w poziomie. Żadne inne nie będą działać. Mamy dwie minuty i trzydzieści sekund. O, znowu w poziomie, ale nuda. To dopiero co to było. <laughs> Dobra, nie ma co narzekać. Tutaj hi, będzie hihich. Nie wiem, co ja tu chcę szczerze zrobić. Na razie to ja bym chciał czerwone. Oj, ale ja jestem, ale jestem głupiutki. No dobra, nieważne. Chciałem czerwone, ale to chyba już mało istotne. Dobra, cyk. Hmm. To faktycznie może być ciężko. Oj, nie wiem, jak to mam stawiać. Znaczy możemy robić inne kombosy, no nic nam gra nie broni, nie? Ale jednak wolałbym cel chyba robić. <laughs> Cel trochę ważniejszy niż nabijanie jakichś punktów. A to jest z kolei śmieszne, bo, bo mógłbym równie dobrze tutaj mieć wywalone w ten cel. Po prostu spędzić na tym poziomie nie wiadomo ile czasu, żeby tylko ponabijać jak największe punkty. No, no sensu to nie ma, ale... Ale co? Kto zabroni? Czas chyba tylko. Dobra, dajcie jakiś... Dajcie jakiś, jakiś może zielony. O, właśnie. Żebym to sobie mógł połączyć. W ogóle to jest który? Dziesiąty już poziom? Czyli niebawem będzie już... Ops. Yy... Kolejny poziom? Tak sądzę? Kolejny checkpoint, o. I być może właśnie kolejny checkpoint będzie tym, który mnie niszczył. No ale zaraz zobaczymy. Znaczy nie, nie zobaczymy zaraz, bo to będzie już kolejny checkpoint, więc <laughs> hihi. No, będzie trzeba poczekać do kolejnego dnia. Jak już tak sobie będzie. Oj, tutaj zrąbałem, mogłem to lepiej zrobić, no trudno. Mogłem to tak połączyć, żeby mm, więcej było rzeczy. Oj, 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 oj. A jednak nie można zbyt sprytny być? No to fajnie. Widzicie po lewej? Jakiś kurs kombinacja się nie zrobiła.
Combo!
Oj, mam trzydzieści sekund, niedobrze. Ej, bo zaraz to przegram i będzie lipa. Trzeba przyspieszyć trochę. Eee, jakieś niebieskie?
Combo!
Muszę to przyspieszyć teraz, bo po prostu zaraz będzie taka siara, że przegram.
szesnaście sekund, gościu wód. Ledwo co to wygrałem. Biedny bohater już cały był w pocie pewnie, że ja stawiam tak beznadziejnie klocki. No co, ej. Dobrze jest. Udało się. To się liczy. <laughs> No i mamy odblokowany kolejny poziom. Przemoczony dotarłem do gór. Niech to, musiałem się pomylić przynajmniej raz, nie? Przemoczony dotarłem w góry. Odkryłem zapomnianą kopalnię. Dobre i to. Dobra, ale no. jedenasty poziom to już sobie zobaczymy. W kolejnym odcinku na razie zakończymy tę rozgrywkę. Ponownie wpiszę swoje punkty w bardzo śmieszny, głupi sposób. Ale spoko. No, trzynaście minut, nieźle, nieźle. W ogóle to, kurna panie. Jak można spędzić na poziomie trzy godziny i pięćdziesiąt minut i wbić tylko dwadzieścia tysięcy punktów, to ja nie wiem, ale ta Incadia jest niezła, niezły gracz. Wydaje mi się, że tutaj gra nie była testowana pod względem przechodzenia tych poziomów, tylko chyba pod względem tego, jaki wynik idzie w miarę łatwo wbić, bo no, to jest bez sensu. To jest małe te punkty do pobicia. Mogę też uznać, że w ogóle przeszedłem tą grę, jeżeli będę lepszy od niej samej i będę na pierwszym miejscu. Ale to jest głupia logika. Spróbuję ten arcade kiedyś jeszcze przejść. Ale nie myślmy na razie o arcade'zie. W kolejnym odcinku zmierzymy się z kolejnymi pięcioma mm, poziomami trybu podróży. A na tę chwilę dziękuję za oglądanie, zapraszam na kolejne filmy i streamy. Do usłyszenia i pozdrawiam.